Często spotykam się z zapytaniem, o co chodzi z tym moim HIQU. HIQU to skrót zarówno zwrotu high quality, czyli wysoka jakość, jak i mój skrót myślowy i dedykacja dla Was. I nie chodzi tu o to, żeby desperacko czy pedantycznie robić wszystko na najwyższym poziomie, ale to dążenie, to pewien proces, to dla mnie afirmacja najwyższych standardów pracy twórczej i życia z nimi w harmonii. Intencja stworzenia tego naszego HIQU, z którym my się czujemy komfortowo i jesteśmy autentyczni. I odbiorcy tego, co tworzymy, nie tylko widzą, ale i czują to nasze HIQU. Napisz w komentarzu lub w wiadomości do mnie tak, a otrzymasz link do potencjału HIQU Art i Foto Rynek i darmowych treści. Lub hasło rakieta, jeśli interesuje Cię indywidualny program wdrożeniowy HIQU Art i Foto Rynek Pro.